Okej, witam was y, w drugim odcinku, znaczy właściwie to w siódmym. Jest ze mną.
Albo ósmym.
No.
I zero.
Właśnie. <laughs> Y, Jak widzicie, już tutaj ogarnęliśmy mniej więcej zamieszkanie. Tutaj coś rozkopał, trzy zero, nie wiem co.
Nic nie chowałem.
Węgiel zaraz ten e, weźmiemy. A tutaj posadziłem parę sadzonek na chlebek. No, mam nadzieję, że wyrośnie. No. Więc fajnie. Co dzisiaj będziemy robić?
Hmm. Nie robić dalej nasz, nasze zarąbiste schronienie, naszą kawalerkę, żeby mógł Zbyszek przyjść. Jeżeli ktoś rozkminia, to dobrze, jeżeli ktoś nie, to jego sprawa.
O co chodzi?
I od razu mówimy, nie będziemy robić żadnych poradników, nie wiem, jak zrobić łóżko albo mob grindera. YouTube jest od tego i wujek Google.
<laughs>
Co tam się, co tam schowałeś?
A ty. No nic, tam węgiel miałem, ty.
To żeś tam schował. A, a to aż dużo tego. Susie, po co? Shizero musi przejść. O, gravel. <laughs> Tutaj jest sporą dziurę. Przesuń.
Co ty robisz? Ała, padnę zaraz.
Dziura.
Jak mnie walniesz, to już padam. Odejdź, mogę stąd wyjść?
Tak, jasne.
Dziękuję. Po co ci tyle gravelu? Zostaw już ten gravel.
Nie!
Zostaw to.
Nie. Zrobiłem tutaj jakiś, zrobiłem tutaj sobie wejście takie, wiesz, że jak będziemy robić kopalnię. O. Takie sobie wejście.
Takie wielkie! No chyba głupi jesteś.
Ale jesteś głupi.
No ja takich nie będę wie- wielkiego robił, kurde. Robisz jakiś kurde burdel z tego.
Budę. No to nasze pieski, no.
Burdel, a nie budel. A nie kurde ten.
Mm. Na dole zatkam to, bo będą nasze potworki spawnować.
Budę. Walniesz mnie i ginę. Pamiętaj.
To idź po stoperan. Nie już. I gitara.
Ojej, jest ciemno. Stawiaj łóżeczko i idzie- idziemy w kimę. Dobra, jesteśmy już. A nie, dobra, tego nie, nie zabieram. Patrz, jaki mamy te. Zostaw to. A ty. <laughs> Nie mam nic do żarcia. Dobra. Teraz idziemy ogarnąć coś do żarcia, co? Chodź. Shizero. Shizero. Ej, jakaś... Kurde... Babka się drze u mnie pod oknem. Więc jak będzie coś, to przepraszam bardzo. Dobra, idziemy coś... Właściwie to idę. A nie, idziemy. Ha. Dobra. Idziemy coś zjeść. Idziemy po świnie. Pa, jaka naturalna zjeżdżalnia. Uhu. Nawet trzy. Widziałeś? Będę pierwszy. Uhu, uhu, uhu. Już po tobie. <laughs> Hop. Surowe, fu. Dlaczego się nie mogę zabić? No, mogę. No i pożarcie. No co jest? Nie mogę zabić. Ale no, to lak był. Na pewno to był lak. Kurczę. Ta owieczka wygląda apetycznie. Wow. Ale to kompos był. Dobra, idę sobie to upiec albo coś. Chodź, wracamy już. Abam, babam, abam, uhu. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Dobra, dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że yy, niedługo będziemy robić dom, taki już porządny, żeby nie gnieździć się w tej malutkiej kawalerce naszej. O, węgiel. To będziemy sobie. Właściwie to nie wiem, jak dojść do domu, ale jakoś dam sobie radę. Czy zero tam został, czy co? Nie wiem.
W ogóle co się nie odzywasz, e? Shizero.
Już, już, już.
No, co jest na tam? Co, waliłeś se przy moim głosie pewnie, co?
Pan, pan, idź pan.
Ej, ja nie wiem, jak dojść do domu. Gdzie jest mój dom?
A,
Gdzie jest mój dom? Gdzie jest mój dom? Dobra. Już coś blisko jest? Może nie? Nie. Nie jestem blisko. Coś, coś, coś tu nie pasi. Coś tu nie pasi. O. Shizero dołączył do gry. I wow, co to było? Wow!
e.
Okej. Taka pułapka.
Kapła.
Spoko. No bo tutaj jest szkielet i on taką pułapkę sobie zrobił, taki jakby schron i chce mnie zabić.
Nie wiem, dlaczego szanki nie.
Ała, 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 a mam jedno życie.
O.
Gdzie jesteś? Shizero.
Już.
Strasznie cię przerywa. Znowu coś pewnie problemy będzie z netem albo coś. No niestety, niestety. Dobra, robimy dwa piecyki. I żarełko na piecyk. I dostałem achievementa. Yeah! Dobra, węgiel. Dużo tego nie będę dawał. Za cztery. Dobra, pięć. No. I mięcho. Mięcho kładziemy. Zaraz będzie gotowe do żarcia. I będzie elegancko. Elegancko będzie. O, to już mogę wszamać. Hom. To też już mogę wszamać. Hom. No i zostało mi tylko jedno. To będzie na później. Wezmę sobie tą pochodnię. Czemu, czemu byż nie? Piasek mi nie będzie potrzebny, to też. Wszystko odłożę. To też, to też. O, przepraszam was. Shizero ma znów problemy z netem, więc będę sam. Może się jeszcze pokażę na koniec, na koniec filmiku. O Jezu, przepraszam was. Coś tam trąbi za moim oknem. Spoko, nieprzyjemne.
No, nie wiem, co tu już robić. Tak, kurczę, no nie ma tematu tutaj. Wybudowałbym już chęt-, najchętniej dom. A może i nawet tak zrobię. Wezmę już trochę tych drewna, już wydobędę trochę, bo będzie z-, pewnie dom, z-, domek z drewna. No. I jakoś będzie leciało. Ostrzegam was, że w pierwszych trzech filmikach będzie nudno, e, ponieważ będziemy się zajmować właśnie takimi, no, takimi różnymi duperelami do schronu, nie schronu, żeby, nie wiem, domek już do domku jakieś materiały będziemy składać, więc tak będzie tak, no, takie nudne będzie, ale ja, no, wierzę w to, że będzie dobrze. Będziemy jakoś tam iść sobie powoli. No. Może to będzie, może ktoś do, y, z widzów moich dołączy do nas w graniu. No zobaczymy, jak to będzie, no. Więc tak. Można się jak najbardziej zgłaszać do gry. Tak gdzieś po dwudziestym odcinku. O, już shizero pisze, żebym zadzwonił. Po dwudziestu, po, po dwudziestu odcinkach mam nadzieję, że będziemy szukać, y, już partnera. Dobra, to zaraz się z wami widzę.
A.
Dobra, y, jest już z nami shizero, powrócił z nami.
Kolejny raz, chyba już trzeci.
No, ja już bez ciebie tam coś mówiłem już na temat jakiś, że...
Co? Żeby mnie wywalić z serwera.
Ta.
O, zombiaka słyszałem.
Nie, mówiłem o tym, że może gdzieś około, w około dwudziestym odcinku będziemy szukać może partnera. Tak będzie w trzech.
A Nie, par nie partnerstwo, od razu mówimy. Nie partnerstwo.
Będziemy tak... Yy, będzie tak ciekawie, nie?
No pewnie.
Chociaż, nie wiem, no ja bym tam dał z nami...
Idę po żarcie.
Ja bym tam dał z nami Kazika, ale on... Nie wiem... Często jest na kompie, ale no... Po prostu... Jak, jak to powiedzieć?
Nie ma dla nas czasu.
No! Dobrze to ująłeś. Nie ma czasu na nagrywanie.
Ach, dziękuję.
No! No. Jeszcze dwie minutki mamy. Już powiedziałem już, że mamy, że w tych najbliższych odcinkach będzie nudno trzech, bo będziemy tu jakimiś duperelami się zajmować, yy, w schronie, nie w schronie, w jakimś domku będziemy materiały, nie?
No właśnie.
A później będą zabawy.
Nie wiem, w berkach, jak na przykład ktoś...
Zabawy pod wodą.
Jeżeli ktoś oglądał odcinek Zabawy na dworzu, część trzecia, to wie, o jakiego berka chodzi.
<laughs> Ta. No, będziemy się szukać. <laughs> Dobra, idziemy w kimę.
Albo.
Zaraz będziemy. Okej, już.
Mm.
Idziemy na creepery.
Ta, creepery?
Świruję.
Gdzie creepery?
Nie! Ten jaki podniecony.
No lubię creepery. On tak, takie fajne pierdut robią.
Fop, fop, fop.
Nie robią fop, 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 tylko pierdut.
<laughs> Robią fop, fop, fop przed... Kurde, przed moją, przed, przed moją koszulką.
Przed trzecią. Wyobraźcie sobie creepera fap, fap, fap.
Oni nie wiedzą, o co chodzi. Ale to jest kwadrat, więc jak może?
<laughs> Normalnie, prostokątny będzie. A zobacz ile węgla, ty, jaskinia.
Eee. A, tam miałam gdzieś, kurde, węgiel.
Za moich czasów nie było czegoś takiego jak węgiel. Mieliśmy tylko drzewa. I piecyki.
Pracujesz jak maszyna?
No.
Uhu. <laughs> Dobra. To ten piękny, piękna wibracja. Jeżeli słyszeliście, to wiecie, a jak nie, to nie wiem, to nie wiem.
To wypadł.
To wypadł. Yy... No, musimy już się z wami żegnać.
O, zombiaczek! Zobacz, idziemy na zombiaka, dawaj, na, na koniec odcinka epicki, epickie rozwalenie zombiaka.
Dobra, tylko wiesz, że nie starczy czasu. Najwyżej utniemy, ale dobra. Gdzie?
Tu jest!
Gdzie?
O tutaj! O, spadł frajer. Ja się boję, idę stąd.
Ty kupa. Dobra. Żegna się z wami Vegath i...
trzy zero.
trzy zero, a tu jest żelazo i dupa. Dobra.
Idziemy po nie.